Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Applied Gender Studies.
O czym są te studia?
Gender Studies nie powstałyby, gdyby nie ruch feministyczny. Badacze stosunkowo niedawno dostrzegli znaczenie płci w konstruowaniu relacji społecznych, gospodarczych czy politycznych. Studia na tym kierunku pozwalają na zrozumienie różnorodnych znaczeń oraz społecznych uwarunkowań płci i ról, które wyznacza płeć w życiu człowieka.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą talent humanistyczny, wnikliwość, bezkompromisowość, aktywność społeczna, dążenie do emancypacji, chęć dokonywania zmiany.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak rozumienie uwarunkowań płci w różnych kulturach, znajomość kanonu literatury genderowej, posługiwanie się argumentami w dyskusjach o znaczeniu płci, pisanie tekstów dotyczących płci społecznej, umiejętność rozpoznania komponentów własnej płci kulturowej.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak Use of Library Resources, Feminist Movements, Introduction to Gender and Culture, Introduction to Gender and Literature.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Wizerunek kobiety odbywającej służbę w policji, dyskursywna konstrukcja podmiotu, kino feministyczne w krytyce filmowej, gender w Radiu Maryja.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają zatrudnienie na uniwersytetach, pracę w N G O, działalność wydawniczą i publicystyczną, tworzenie stowarzyszeń i fundacji, pełnienie funkcji trenera oraz instruktora.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.